W Jasionowie uczczono pamięć 58 mieszkańców zamordowanych przez niemiecką ekspedycję karną. Był to odwet za potyczkę między partyzantami a grupą niemieckich żandarmów. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą w intencji ofiar, koncelebrowaną przez księdza Waldemara Sawickiego w kaplicy w Jasionowie, po której złożono wieńce na masowym grobie.
26 sierpnia przebiegał właściwie gdzieś tutaj na naszych miejscowościach, wśród naszych mieszkańców w sposób następujący. Było to święto, tak jak tutaj ksiądz proboszcz wspomniał, Matki Boskiej Częstochowskiej, zresztą obchodzone do dzisiaj. Był to dzień wolny od pracy. Jeżeli byśmy sobie wyobrazili, jak wyglądała wieś Jasionowo, była to wieś całkiem spora, podobna do wsi Krasne, spokojna, gdzieś te malwy w ogrodzie rosły, gęsi jakieś chodziły po polu, tak. Ten spokój i cisza zostały zaburzone. 26 sierpnia podpisano pakt Ribbentrop-Mołotow. Nikt nie spodziewał się represji i właściwie tego, co przyniesie wojna. A wojna bardzo szybko się zaczęła, tak jak 1 września, właściwie niecały tydzień później po podpisaniu tego paktu, hitlerowskie Niemcy, właściwie Niemcy, tak, napadły na Polskę. 17 września wróg ze wschodu, Związek Radziecki również dołączył do tej batalii. I nie byłoby nic w tym dziwnego, gdyby nie terror, który gdzieś pośród żołnierzy niemieckich, później też żołnierzy radzieckich, zapanował na tych ziemiach. Jasionowo, 26 sierpnia 1943 roku, to też data nieprzypadkowa. Mi się wydaje, że Niemcy też wybrali tą datę nieprzypadkowo z tego względu, że było wiadomo, że mieszkańcy nie będą w polach, nie będą pracowali, będą raczej spędzali czas w domostwach, gdzie łatwo było ich po prostu złapać, spędzić do jednego domu i zlikwidować. Jasionowo jest specyficznym miejscem. Od kiedy pamiętam, od kiedy tutaj przyjeżdżam na mszę świętą odpustową, zawsze w ostatnią niedzielę sierpnia, to miejsce gromadzi wielu ludzi. Mieszkańców Krasnego, którzy właściwie w 1943 roku jako pierwsi tutaj przybiegli na pomoc swoim sąsiadom. Nieodległe Krasne, właściwie niecałe 2 kilometry. Wiele zawsze jest pytań właściwie dotyczących tej tragedii. Czy mogło być inaczej? Czy ktoś mógł coś powiedzieć? Czy ktoś mógł zareagować? Bo przez wiele lat narosło wiele mitów, wiele, wiele historii właściwie były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Czasami dotyczyły tego, że ktoś powiedział za dużo, czasami ktoś w ogóle nie zareagował na tą tragedię. Dziś nie powinniśmy nad tym się zastanawiać z tego względu, że taka była polityka Niemiec. Pacyfikacja i zastraszanie społeczności były jednym z głównych argumentów, żeby zarządzać tym terenem. Terenem generalnego gubernatorstwa, ziem tych zdobytych przez Niemcy. W tym miejscu Zawsze powinna być cisza, żeby każdy w zadumie mógł uczcić pamięć pomordowanych uczestników pacyfikacji, żebyśmy o nich pamiętali. Cieszę się, że jest tyle młodzieży, że nie zapominamy, że my jako starsi, jako rodzice, jako dziadkowie uczymy młodsze pokolenia o tym, żeby pamiętać, bo to gwarantuje nam możliwość tego, że pamięć o pomordowanych z Jasionowa, z Siółka, z Naumowicz, z Gib nigdy nie zginie.